Tak jest, jeszcze raz. Dobrze. Łapki w góry. Teraz dwa kiwka, dwa sierp, ale przyłóż, przy celu. Delikatnie. Jeszcze raz. Chwila przerwy, złap oddech. Oddychaj. W trakcie, nie? Dobra garda. Fronta będę ci kopał czasami. Zbicie. Ale nie po każdym froncie musisz się rzucić do kontry, nie? Czujny na obronie. Raz, raz, bam, bam, dwa lewe. Ale nie za każdym razem musisz zrobić całą akcję. Bo będziesz podchodził, patrz co robi, nie? Raz, raz, kopnie, bam, bam, wjeżdżasz, nie? A teraz od tego zaczniemy, nie? Za dystansu. A teraz zaczniemy, jak będzie później walka się skróci, nie? W drugiej czy trzeciej rundy. Od tego. Czyli za dystansu zaczynamy. Teraz kiwka, łapki u góry, już kiwka na lewej i wejście. Hop, hop, jeszcze raz. Hop, hop, sierp wejdzie. Hop, hop, ale spokojnie, celuj, celuj. Nie musi być szybko, nie? Celuj, celuj. Hop, hop. Prawy. Jak ci powiem, jak poczujesz krew, no to kurwa zmienisz wtedy, nie? Ale jak poczujesz naprawdę, że jest, że go masz, nie? Nie ryzykuj takiego, wiesz.
Żeby się nie wystrzelać od razu, nie wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Tak.
Znaczy spokojnie zobaczymy, jak się będzie walka potoczy.
Tak, tak. Słuchaj, słuchaj mnożnika wszystko. W mnożniku będzie, wiesz, nie? Dobrze. I dobra garda wszystko. Tak będzie wolno łapać z wodem, z wodem, super, dobrze, zobacz. Bam! Pierdalasz od razu. Pamiętał kiwkach, nie? Ale zluzuj, te kiwki będą ci wychodzić, bo to robiłeś, nie?
No.
Nie myśl o tym. No, on sam się zrobi, nie?
Dobra.
I nie wpadaj. I dołem staraj się wykańczać, nie? Dobrze, i tu
No, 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 bo wysoki to bez sensu, do góry.
Kurwa, nie podgląduj.
Przywitajmy wielkimi brawami Wody jeszcze? Pala. Więc jak poczujesz krew, to leć, ale mądrze, celuj, nie? I tyle. Do góry, okej? Wszystko jest bardzo dobrze. Prosty cios, zobacz, na początku rundy dwa lewe, ale te lewe to niech będą podejścia tylko, luźne. Dwa podejścia i wtedy, ale przyceluj tym sierpem. Ale zobacz, teraz zrobisz tak. Dwa lewe i albo na górę, albo na dół uderzysz ten sierpowy, tak? Okej?
Dobra.
I lewy prosty, prawy low kick, kurwa, prawym lowem wszystko, okej? Na punkty. Prosty low, prosty low, na punkty walczymy, tak? Na punkty. Wyczuj. Neon, na punkty walczymy. Prosty low kick, lewy prosty, prawy low. Ale lewy musi iść prosty, w powietrze nawet. Wtedy low kick wejdzie, tak? Na punkty, na punkty. Zaczynamy od tego, lewy prosty, prawy low kick. A jak poczujesz krew, to dopiero.
W walce numer jeden Envio Fight Night. Decyzją sędziów jednogłośną trzy do zera zwycięża Oraz zwycięzca.
I tak nie było tego.
Ale wiesz, te kurwa, te sierpowe, on widział je kurwa, później tylko tak się zasłaniał, nie?
Ja miałem te cepy, nie?
Ale pro... no dobrze, dobrze, kurwa.
Ale musiałem iść tak.
Kurwa. Dobrze, że jeszcze miałeś ten.
Ciężko mi było prostym, bo on długi, ty dostawałem na ryj.
No. No fajnie, fajnie. Kurwa. Ten prosty tak potem kurwa, jak ja go zajebał ten prosty, no. No, no, no.
Parę razy dostał.
Albo było czuł te ciosy, bał się ich, nie? Zajebiście. Ale to emocje, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale kurwa, ty, ale to odciny waliłeś, nie? Wszystko co miałeś wyjebałeś, nie?
No, jak wszyscy krzyczą, wiesz, musiałem. Najgorzej to, że ten początek jest też obsrany, tak jest na treningu lepiej to wychodzi, wiesz.
Już jest Myślisz, że już No.
Ryzyko, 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 nie? Ryzyko. Za dystansu, za dystansu kończymy, wychodzimy za dystans, nie znowu. On będzie wchodził, bardzo się na boczek, robiłeś to wielokrotnie, nie? Robiliśmy to kurwa z kamizelką, byś ładnie schodził. I zrobiłem sobie na takie fajne akcje jeszcze na tym, nie? Z wejściem i potem po zejściu takie skradzione punkty będziesz robił, a? Zaryzykuj, dużo ryzyka, dużo ryzyka musi być, pewność siebie, masz gaz, masz, masz wszystko, masz całą amunicję, zakładasz, tylko teraz jak ją wykorzystasz. M L I, nie? Wolfensteina. Kurwa. Nie, nie, masz gaz na wszystko, kurwa. Dobre ciosy, dobre techniki, jedziesz z nim, kurwa. Low wykańcza i wchodzi. Co teraz? Musi być przede wszystkim niżej na nogach, bo nie dochodzą te ciosy. Niżej na nogach, a musisz cały czas presję na nie wywierać. Bo jak on za dystansu, to ci trafia tym, jak zostajesz, tak? Niżej na nogach, presja cały czas. Masz na to gaz, przepaliłeś się, nie zmęczyłeś się, wywiałem, tak? Nisko na nogach i cały czas presja. Ale musisz się poruszać do przodu, dlatego musisz być niżej na nogach. Bam, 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 bam. Cały czas, tylko jeszcze dwie rundy zostały.
Więcej agresji, musisz kurwa jazda, a nie nie możesz spać, nie czekaj, kurwa, jazda, jeden pozwalasz, bo się on sobie robi co chce, kurwa, jazda teraz.
I agresja, serie, ciosy, low kick wykańcza. Nie możesz, kurwa, tak nie wygrasz. Tak? Nisko na nogach, kiwki, kiwki i przód, ale przygotowuj każdą akcję. I są lewa, lewy mid bez przypadku wchodzi, tak? No.
Niżej na nogach, więcej męcz go tak cały czas, męcz go, tak?
Nie, nie kop bezpośrednich
I nie kop ciosy, same ciosy, same ciosy, kurwa. I więcej prawy zaczynaj, dobra? Ale bez, bez kurwa, nie, da, nie możesz mu dać odpoczynku, ani chwili. Nie, że akcja i robisz drugą, bo cały czas nisko, lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, hak, lewy, lewy, prawy, sierp. Nisko na nogach cały czas pracuj, tak? On zdycha i dobrze mu, kiedy mu odpuszczasz. On w dystansie pracuje, musisz go męczyć, kurwa, cały czas. Rozumiesz? To do zrobienia cały czas. Pierwsza była dla niego, druga równa, tak? To jest cały czas do zrobienia, okej? Okay? Cały czas, nisko na nogach, musisz pracować. Bo jak tak, robisz dystans, dajesz mu miejsce. Jest, ochroniarz, masz? Bliżej, bliżej, bliżej! Już, tak! W pierwszej rundzie ja byłem, ja liczyłem na to, że pierwsza była dla niego, że drugą dadzą remis, bo trzecia dla ciebie, nie?
Na walce było
I dwa jeden mówię, kurde, może się uda, nie? Ale ta pierwsze dwie były dla niego, nie? Kurwa. Wtedy dla niego.
Nie, nie, bo już dzwonili o...
Chłopaki, hamburgery.
Prawie było idealnie.
Jednak możesz bić mi brawa. O E podłożył bombę, ja będę ją dziś wysadzać. Kładę rap chaotycznych myśli nawał. Daję wam nawet jak nie wynika z nich nic nadal. O E dał beat mi.